Czy on włączył fiestę?
Czy on
Jakie żniwa.
Nie.
Nie.
Aha, mnie wywaliło.
Ostro? Tak.
Wow.
Co to za ogromna mapa?
Och, can we like not?
Co ta mapa? Nie. Kolce. Z węd. Czemu to jest zamknięte? Jak to otworzyć? Vivero.
Dobra, wiem, kto to jest. Priv mnie zhakował.
Co?
Dobra, Priv mnie zhakował.
Jesteś pewien, że to byłam ja, czy może Glitch?
Tak.
Bo ja właśnie walczyłam z tymi...
Dobra, słuchajcie, ja wiem, co się stało, weźcie, skipnijcie, bo muszę coś zrobić.
Venqu, dlaczego tam u nas się pojawi przycisk report?
No właśnie też, a ty to widziałeś?
Tak.
Ja myślałem, że ja kliknąłem, ale ktoś mnie wyprzedził, Priv. Ale ona inne ciało chyba zgłosiła.
Ja zgłosiłem Wenę.
Nie. O, i właśnie się wywalił glitch.
Bo ja jak mówiłam, ja walczyłam z tymi dźwigniami, bo próbowałam znaleźć numerki tych dźwigni. Ja czwórki
Anyway, właśnie się wywalił glitch, bo widziałem Priv, później przybiegam i patrzę, że Priv zabija Gladysza, w ogóle z innej strony, biegłem za nim, to była Astra. No, nie ma glitcha, skipujcie.
Samo się wywali.
Na wękę ewentualnie.
No to wracając do tego-
To tak ewentualnie.
A z ciekawości, czy glitch może hakować, będąc zmorfowany?
No, czemu nie?
Ale to nie wiedziałam. Ej, to
Nawet będąc w wencie może.
Ale glitch nie może być w wencie.
Będę wiedziała.
Ale jest takie ustawienie, że może.
W teorii może, w praktyce nie.
Jakie wojna!
Oj.
Co to jest?
Czemu tutaj dodali deltę?
Ciekawa mapa, nie powiem.
A,
Ej, ogólnie wiem, że jestem duchem, ale bym zagrała jeszcze jedną gierkę na tej mapie, bo ciekawa jest.
Mocno dopracowano.
To jest?
Gość robi ją przez chyba jakieś 2 lata. Przynajmniej z zapowiedzi.
Moim zdaniem super wygląda ta mapa, nie wiem jak waszym.
Cicho już. Co się dzieje z tym chipsem? Nie, no i przestał istnieć. Kiedy to jest pokonał Undertakera, mogę zanosić ciała do góry. Co to jest za sabotaż?
Elixon teraz się wybroń z tego.
O,
Wybroń się teraz z tego.
czego?
No ty wiesz z czego.
No tak, jestem impostorem, Undertakerem.
O, no tyle mi było trzeba, ale dziwne, że się nie bronisz.
No trudno, tak bywa w życiu.
Czemu tak ufasz?
Ale czy wy mu ufacie teraz? Tak serio? Jakby ja też mogę kłamać, prawda? <laughs> To jest manipulacja.
Znaczy chodzi mi o to, że ja sobie robiłem sobie to pod drabinką, tam była coś, te drzewko jakby. Idę do góry, tam jest drabina, schodzi po niej Elixon, a tam jest ciało.
Jakby, jakim cudem? Gdzie to w ogóle było, stary?
Po prawej stronie.
Mnie tam nie ma, człowieku, o czym ty mówisz.
A kto by się mogę jeszcze potwierdzić, gdzie byłeś? Gdzie byłeś?
Ja byłem Mendoz 01.
Ktoś może potwierdzić?
Oczywiście, może to potwierdzić Turet.
Na.
Turet. Turet jest wyciszony, haha.
Ale on tu nie żyje.
No.
No to może w takim razie German to może potwierdzić.
Co? Ale Elixon, ty nie biegłeś przypadkiem wtedy, jak był reaktor z Matejem?
Nie, ja naprawiłem reaktor z Wękiem i pobiegłem potem w lewo i do dołu.
Właśnie.
No i tam był Matej też.
No.
I tam były.
Matej pobiegł w prawo, więc pewnie Kselek zrobił selfa.
Ale ty byłeś z nim cały czas.
Mm.
Ja byłem...
Jak byłem, stary, jak byłem z nim, jak ja nawet z nim nie biegłem.
No nie wcale. Kurde, nie umiem się wysłowić.
Coś kręcisz mocno, mocno coś kręcisz teraz. Albo jesteś po prostu egze, albo self-reportowałeś, albo sobie nie pomyliłeś.
Bo ja nie mam się... Bo ja mam taki argument, że Germanek... Ja mam taki argument, że Germanek ci widział z Umatejem. I no.
Ale to nie tak, że ciągle, co nie?
No tak, ale widziałeś go, żeby przez...
No tak, no był tam u Matej gdzieś, no ale ja potem biegłem gdzieś indziej niż on.
Ale teraz Umatej jest kino, więc trochę dziwne.
No a Matej jest z tobą, bracie.
No tak, jest ze mną, bo zgłosiłem jego ciało.
No to czemu to ciało tam było, jak ja pobiegłem gdzieś indziej? Super zabił?
No to dlaczego tego ciała zgłosiłeś i tego nie zgłosiłeś?
Ktoś jest losowo superem?
Coś widać było przycisków report.
Mnie tam nie było z ziom.
Przycisk report był.
Tak.
Ilu jest impostorów?
Mogę mieć... Nie wiem.
Nie.
Nie wiem.
Mam pytanie szybko, Wenek. Czy masz taska w bufecie w prawym dolnym rogu mapy?
A nie mam.
A, szkoda. Bo to bardzo fajny task tam jest, wiesz?
Dajmy skipa jeszcze.
Jak nie masz, to szkoda.
Nie, żaden skip na Eliksona, ludzie.
Wow.
Ludzie, to jest z wami nie tak.
Wszystko jest z nami nie tak się.
Aha, ok.
Ona odgasiła komsy, no nie, Sandra. I ten bro znowu się będzie na mnie upierał.
Elikson, czemu mnie goniłeś?
Kiedy cię gonimy z tym z Germanem, człowieku? Czemu się na mnie tak uwziąłeś? Germanek, przecież jesteśmy razem w tym banu śmiesznym.
No tam był kotek i ty, co on gada?
Kurwa, kotek? Był tam kotek? To nie wiem, nie widziałem go, ale...
Tak, na górze.
Dobra.
Ryzykowała do tego Eliksona.
Ale jak możesz na mnie ryzykować, jak ja mówię ci po raz 99, że pobiegłem sobie do innej zupełnie lokalizacji niż Umatej? Ty teraz cały czas
Dobra, ale też inna kwestia.
Elikson, ale posłuchaj.
kręcisz, mówisz, że ja cię gonię, jak jestem z Germanem. Mówisz, że ja zabiłem, mimo że mnie tam nie ma. Co ty, stary, gadasz? Czemu ty jesteś takim egzy?
Mówisz, że w poprzedniej rundzie oddzieliłeś się od Umateja, uciekałeś od ciała. Germanek ci
Oddzieliłem się od Umateja na samym środku mapy i pobiegłem sobie w lewo w dół.
Dobra, ale też jest zasadnicza kwestia, że mamy dwóch impostorów i 7 osób. I w tym momencie moim zdaniem nie warto ryzykować, bo jeżeli wywalimy złą osobę, to mamy dwóch impo. No i wiecie, jak sytuacja wtedy wygląda. Więc kwestia, czy chcemy koniecznie ryzykować na Eliksona.
No i co robimy? W związku z faktem, iż nas jest 7, a jest dwóch impostorów.
Ja wciąż walczę z tymi dźwigniami, bo wcześniej robiłam fajnego taska.
Jeszcze go nie umiem.
Dobra.
Germanek, a ty gdzie byłeś?
Ja teraz z Elixonem i z kotkiem.
Razem?
W Banos.
Dobra, Imo, Priv, Venqu.
No tak, w tym Banus.
No z dwóch osób, które się czyszczą, to w sumie trochę Priv i Elixon, ale tak z dyskusji, ale nie wiem, czy Ksebek nie ma egza tutaj na...
Germanek i Elixon coś razem się klirują, nie wiem. Znaczy,
No ale on tam był.
Jeżeli to, że byłem z nim w jednym pokoju, znaczy, że ja się z nim clearuję, to w takim razie większość osób, które są razem w pokojach, są zawsze duo impostorem, a to nie jest prawda, mój przyjacielu.
potem najwyżej się zagłosuje.
Czemu na Priv?
<laughs>
Wow, dzięki za dwa głosy na mnie, kocham was.
Spoko.
Masz
W sumie Priv często na siebie głosuje jako jester.
Masz dwóch panów.
Zapamiętam to.
No.
Oh no. Mam nadzieję, że tego nie widzieli. Nie no. Dobrze, fajnie.
Au.
Już prawie to zgłosiłem.
Prawie was jako hunter wydałem, nie? A mi musiałem.
No alert przyszedł, no.
Nie, no taka fajna runda by siadła.
Fajnie wszystko, ale szkoda, że ludzie mi nie ufają.